Przypadki miłosne. Anna Skoczek.
Violetta Nowacka.
Cześć, Wiolu.
Cześć, Aniu.
Namówiłam cię.
Ach, ty dopiero masz siłę perswazji.
Mam cię. <laughs> A, mam nadzieję, że też nie czujesz się zmuszona.
Nie, dlatego że miłość latem to naprawdę piękny temat.
I w ten piękny sposób zakończymy pierwszy sezon Przypadków Miłosnych. Zakończymy tematem.
Miłość wakacyjna.
Tak, wakacyjna miłość, bo są wakacje, jest ciepło, mamy lato, możemy się przytulać, całować.
Tak, trochę się obawiałam, że będzie to temat banalny, no bo na tyle sposobów już się ciągle o tym mówi i w mediach. Ja od tylu lat robię wywiady na temat wakacyjnej miłości, ale myślę sobie, że zawsze jest okazja, żeby powiedzieć o tym inaczej i poszerzyć trochę horyzonty.
Wakacyjna miłość, czyli mówimy o czymś takim pięknym, o czymś, co jest takie naszpikowane fajnymi emocjami, ale jest tam też taka łyżka dziegciu, bo wakacyjna miłość niestety wiąże się z tym, że ona się kończy.
Tak. Kończy i trzeba wrócić do swojego miejsca zasiedzenia, a bywa tak, że nasza miłość jest daleko z naszego, od naszego miejsca i to jest ból tych końcówek.
Bo na wakacjach spotykamy się z ludźmi z różnych miejsc świata, kraju i tak dalej, ale od początku.
Mhm.
Wakacyjna miłość. Czy to jest tak, że ona zawsze od samego początku jest skazana na to, że szybko się skończy i dlatego jest trochę inna?
Wiesz, jak ja nie lubię tych czarno-białych odpowiedzi. Natomiast oczywiście jest zawsze szansa, że ona się skończy jakoś, tylko dlatego, że jesteśmy w różnych miejscach. Ale oczywiście, że nie zawsze i że bywa tak, że znajdziemy opowieści ludzi, tych wyjątków wspaniałych, w których ta wakacyjna miłość zainspirowała ludzi do ciągu dalszego i że była tym zarzewiem prawdziwej miłości, że ludzie się odnajdują w prawdziwej miłości także na wakacjach. To jest oczywiste, że nic nie jest czarno-białe i nie wszystkie miłości wakacyjne muszą się skończyć porażką czy tam końcem, dlatego że miłość prawdziwa tak czy inaczej się obroni. Jeśli tam była taka miłość pod tą wakacyjną fascynacją, no to ona przetrwa.
A dlaczego na tych wakacjach jest bardziej intensywnie, jest bardziej radośnie?
Kilka rzeczy się tutaj nakłada. Pierwszy to jest w ogóle taki fizjologiczny kawałek, że latem w ogóle mamy większy dostęp do hormonów szczęścia i miłości. Jest więcej słońca, produkuje się w nas więcej witaminy D i tych wszystkich neuropochodnych rzeczy, które nam robią taki koktajl chemiczny, predysponują nas do odczuwania szczęścia, zachwytów, w ogóle czucia się dobrze, jest mniej w ogóle, wiesz, statystycznie depresji przypadków latem, właśnie dlatego, że mamy to od natury w prezencie, że ta synchronizacja naszych ciał ze słońcem robi taki miks pozytywny dla mózgu, że czujemy się lepiej.
Zachwytów?
A jak lepiej?
Lepiej wyglądamy też, bo jesteśmy smagnięci słońcem na przykład.
Lepiej wyglądamy. Tak. Mhm. Tak, to wszystko się składa na to, że latem Mamy skłonność do prezentowania się z jak najlepszej strony, ponieważ właśnie jesteśmy naszprycowani hormonami szczęścia, ładnie wyglądamy, odsłaniamy też ciała, tak nasze ciało się wtedy od tego czuje lepiej i to wszystko sprawia, że mamy szansę pokazać najlepszą wersję siebie.
Trochę odsłaniamy ciała.
No w wakacjach właśnie tak robimy. Nawet to jak pakujemy walizkę, no zawsze tam wkładamy najlepsze ciuchy, a nie te, te codzienne, więc te wakacje trochę jakby dają nam szansę skontaktowania nas samych z najlepszą wersją siebie. Taki, tak filtrują trochę nas na tą najlepsze. Pokazujemy się z jak najlepszej strony, więc mamy szansę właściwie zbudować ten kosmiczny high, jak się te dwie osoby trafią na, na siebie, bo mają naj, naj, naj wersję.
No i też wyjeżdżając na wakacje, na przykład no nie, nie idziemy spać o dwudziestej pierwszej, nie czujemy tego zmęczenia też, jesteśmy w stanie nagle siedzieć do drugiej, trzeciej w nocy.
Mhm. Mhm. A wydolność, wiesz, większa, bo nie się nie męczymy pracą, więc możemy sobie więcej przeznaczyć na ten rozmach taki relacyjny i wiesz, i tam się wtedy więcej można spakować tych przyjemnych zdarzeń w krótkim czasie.
Mhm.
To zaprasza do tego wszystkiego w najlepszym wydaniu i jeszcze w największym natężeniu, żeby przeżyć to na maksa.
I można się poczuć wtedy trochę, jakbyśmy się cofali w czasie, jakbyśmy nagle się okazało, że jesteśmy, nie wiem, w liceum, mamy szesnaście, siedemnaście lat i jakby świat nie ma żadnych granic.
Mm. Młodsi, o, a tak. Mhm. No tak, różowe okulary wtedy sobie nakładamy. No i dzięki temu też udaje nam się zniekształcić poznawczo, czyli <laughs> zobaczyć w tym drugim też jego tylko najlepsze cechy.
Też tego młodzieniaszka.
Też tego młodzieniaszka, też właśnie tego istoty pozbawionej wad.
<laughs>
No i wtedy klops. Nie? Zapadamy na zauroczenie, które często ludzie mylą z miłością, bo to zauroczenie właśnie ma często komponenty te fizyczne, fizjologiczne, właśnie te zniekształcenia poznawcze, które... a potem bywa, że te okulary, wiesz, znowu zakładamy te codzienne i wtedy się okazuje, bywa, że to wcale nie było tylko idealne.
Ale też można się tak umówić, nie? W takim, no, w sensie nawet nie, że siadamy się umawiamy, ale jakby, że jedna i druga strona zakłada, że, że to się skończy, bo, bo potem się rozjedziemy z tych wakacji, każdy pojedzie w swoją stronę, ten czas się skończy, on jest ograniczony, więc zróbmy wszystko, żeby było jak najpiękniej.
Dobrze by było, żeby ludzie umieli tak się dogadywać, ustalić sobie na początku, że to będzie tylko wakacyjny romans. No ale to robi nasza rozsądna część nas. Ale mamy też drugą emo- emocjonalną, która być może w jakiś sposób chce wierzyć, że to będzie ten wyjątek i że ta miłość będzie lepsza i trwalsza niż tylko wakacyjna, bo zawsze mamy prawą i lewą półkulę mózgu, jedna za emocje, druga za rozum odpowiada i nam się często myli to na wakacjach.
Ale czasami co warto? Popłynąć?
Wiesz, słowo popłynąć to się czasami kojarzy trochę negatywnie. Jestem za tym, żeby zawsze ludzie próbowali puszczać sobie lejce, jeśli wiedzą, że w ogóle żyją w skorupie i że mają problem z pozwoleniem sobie na wszystko, co najlepsze. Bo wakacje dają taką szansę, żeby puścić te lejce jednak. No bo kiedy, jak nie wtedy? No i ja za takim jestem czymś, żeby pozwalać sobie doznawać szerzej niż na co dzień. No bo właśnie temu to służy, żeby intensywniej żyć.
A potem może się okazać, że wcale, nie wiem, chodzenie do pracy nie wyklucza tego, żebyśmy mieli sobie tych lejców nie popuszczać i, i, i wieść szczęśliwe życie i korzystać, czerpać też garściami może z niego.
Mówisz o tym, że jak zrobimy to i popłyniemy, że tak powiem, w tym spontaniczności i tak dalej, to możemy się dzięki temu nauczyć, że w ogóle mamy taki aspekt i zanieść go do tej codzienności, w której tak sobie przykręcaliśmy śruby i byliśmy albo perfekcyjni, albo tacy nadmiernie obowiązkowi.
Mhm.
No tak, i pod tym względem ten, ten romans też nasz wakacyjny może nauczyć tej elastyczności, odrobiny spontaniczności czy naturalności do naszej codzienności. Tak, może być nauczycielem. Jestem za tym, żeby myśleć o tym jak o nauczycielu.
A co się dzieje potem, jak się rozjeżdżamy do domów? Przypomnij sobie może te takie wakacyjne miłości z czasów nastoletnich, jak to było.
To dramat jest. Mhm. Młodzież to na pewno przeżywa intensywniej ból rozstania. Naturalne jest, że oni to przeżywają pierwszy raz. W ogóle godzenie się ze stratą czegoś, co było bardzo przyjemne, jest bolesne. Pewnie nastolatki płaczą i histeryzują, czasami się niestety żyły podcinają, ale im więcej razy przeżyliśmy tą wakacyjną miłość, tym trochę lepiej udaje nam się radzić z tą stratą. I bywa tak, że jeśli to nie była miłość na śmierć i życie, a tylko zauroczenie, to w trzy tygodnie możemy mieć to z głowy, jeśli nie będziemy tego demonizować, tej utraty. Ale to sobie trzeba odcierpieć przez chwilę. To jest ten sentyment, który wystygnięcie tych hormonów nadmiaru i to się znormalizuje. Zwykle.
Chociaż ja tu dostrzegam taki duży plus bycia dorosłym, że przy wakacyjnych miłościach i czy przy wakacyjnych romansach, w związku z tym, że już mamy na przykład naście, dziesiąt lat, trochę więcej, no to już mamy też pewne zasoby i możliwości, tak, dotarcia do osoby, która jest nawet oddalona od nas o kilkaset kilometrów, nawet kilka tysięcy kilometrów, bo już mamy, tak, możemy wsiąść w auto, możemy wsiąść w samolot i po prostu też ten świat dorosłego człowieka daje więcej możliwości, jeśli chodzi o kontynuację wakacyjnych romansów.
Mhm. Mhm. No właśnie, i zwiększa się wtedy też szansa, że wakacyjny romans może stać się po prostu miłością. I wtedy będziemy pokonywali wszelkie bariery od, wiesz, takich kulturowych po terytorialne, żeby być razem. I pewnie rzeczywiście plus tej naszej pędzącej cywilizacji jest taki, że mamy więcej możliwości podtrzymywania tych relacji. To jest oczywiste. No i ludzie dzięki temu mogą też, wiesz, pozwiedzać trochę świata, zwiedzając to uczucie, tą relację. I to są niewątpliwe plusy. Rozwijają.
Mówimy o wakacyjnej miłości, ale tak naprawdę już powiedziałaś, że to nie jest miłość, tylko tak naprawdę powinniśmy mówić o wakacyjnym zauroczeniu.
Wiesz, mówimy o tym, że to może być zauroczenie i że często nam się myli z miłością. To, czy tam jest miłość, okaże się później. Tak? Jak to przetrwa próbę czasu, jak po pół roku dalej nam się będzie chciało podtrzymywać to, co tam zakwitło, to wtedy wiadomo, że rozwija się w kierunku trwałej relacji. Ale rzeczywiście w większości przypadków jest to zauroczenie i dobrze by wiedzieć i znać symptomy tego zauroczenia, żeby nam się nie myliło i żebyśmy nie musieli podtrzymywać fikcji o, o tym, co to nam się przytrafiło i nazywać to miłością, bo potem rozczarowanie możemy sobie napędzić.
Teraz do tej pory też omawiałyśmy takie przypadki, że właśnie albo się dwie osoby umawiają na to, że to jest miłość zamknięta w, jakimś, w jakiejś granicy czasu od do, albo że dwie osoby chcą kontynuować znajomość, ale pewnie największe dramaty jak zawsze zaczynają się wtedy, kiedy jedna osoba chciałaby kontynuować, a druga uznaje, że to była tylko przygoda.
I tu złamane serca.
I mamy złamane serca, czyli co, wakacje to też może być taki wysyp, że na jesieni mamy plagę złamanych serc?
Mhm. Ależ oczywiście, ja widzę to wyraźnie po statystykach.
W gabinecie moim terapeutycznym, że ludzie angażują się statystycznie częściej uczuciowo latem i statystycznie częściej chorują na serce jesienią. Więc coś musi tu być, jakaś zależność w tej magii, nie magii zauroczeń wakacyjnych. Że częściej wtedy ulegamy też iluzjom, wtedy kiedy częściej ulegamy hormonom szczęścia. Że to jest ten koszt, który trzeba ponieść za ewentualną pomyłkę, co tu nam się wydawało, że to jest.
Mhm. Czyli z tyłu głowy też warto mieć tę świadomość, tak, że ta wakacyjna miłość to może być takim naszym pragnieniem spełnienia jakiejś właśnie przygody letniej, ale ona może nie do końca być prawdziwa.
Mhm. No tak, może kazać nam nakładać te różowe okulary, a potem niestety one z hukiem spadają i musimy zapłacić sobie bólem za to złamane serce i za to, że pozwoliliśmy sobie zakochać się w tej iluzji. No wiesz, no jedna strona może się zakochać, a druga po prostu być w tej przyjemności, że to była przyjemność wakacyjna, czyli zauroczenie, a druga nazwała to miłością i musi cierpieć na złamane serce, bo narzeczony jest niedostępny. O.
Jest daleko, przestaje się odzywać, nagle okazuje się, że pochłonięty obowiązkami życia zawodowego.
Daleko. Tak. Mhm. Tak. A ona jej sobie dopowiedziała. Wyobraziła sobie, że za tym stoi coś o wiele więcej, głębiej. No i poszła, zaangażowała się w wyobrażeniu.
Powiedz mi, jakie są takie pierwsze cechy zauroczenia? Co się dzieje?
Miłość od zauroczenia nie można odróżnić po chemii, ponieważ i zauroczenie, i miłość zaczynają się tak samo chemicznie. Mamy koktajl zupełnie, wiesz, hormonalny, mamy zaburzone poczucie apetytu, czyli zwykle nam się nie chce jeść, nie chce nam się spać, mamy więcej w ogóle energii, czasami dziesięć razy więcej, że nas nosi. W ogóle myślimy tylko pozytywnie i nie widzimy nigdzie żadnych wad niczego, czyli takie typowe skrzywienie, że tak powiem, percepcyjne, mamy filtry. Ale i miłość, i zauroczenie zaczynają się tak samo chemicznie. To, żeby poznać w sobie, czy się zakochuję, czy się zauroczyłam, to w ogóle jest głębszy temat dotyczący samopoznania. Zwykle naprawdę jest to kompetencja wysokich lotów, żeby to rozróżnić w sobie, co tu się we mnie dzieje. Zwykle ludzie nie są tak świadomi, żeby zauważyć, co tam im się wewnątrz serca dzieje, żeby byli świadomi, co do siebie mówią, myślą, co tam w nich kiełkuje dzięki temu, no bo to jest cecha ludzi wysoko świadomych. Także po tym tropie bym tutaj nie szła, że to można rozpoznać po fizjologii. Fizjologia dotyczy wszystkich tak samo. Czy to będzie romansik krótki i, i seks ognisty, czy też głęboka miłość, to zaczyna się od koktajlu fizjologicznego, pozytywnego.
Kiedy poznać na przykład, że ten człowiek, który mimo wszystko wchodzi z nami w taką relację, tą wakacyjną, przy tych wszystkich pięknych okolicznościach przyrody, że jednak myśli o nas może odrobinę poważniej niż jak o romansie. Czy to się da tak rozpoznać, czy że ktoś bierze nas na poważnie?
Pewnie, że się da, jeśli zaczynamy mówić czy snuć plany o tym, co będziemy robić później, jak się wakacje skończą. Nie mówię o tym, że ktoś snuje plany, że się pobierzemy, bo to już też podejrzane, że ktoś od razu takie plany robi, ale że w ogóle padają takie słowa, a później zrobimy tam, a pojedziemy kiedyś tam, że spotkamy się tu i tam, że w ogóle przychodzi do głowy, dobrze by obu stronom naraz, ale temat kontynuacji. Zwykle wiesz, w tym pierwszej fazie zauroczenia żyjemy w tu i teraz i tylko to się liczy, co teraz robimy, pewnie ognisty seks, no i tak robią wszyscy zakochani, to jest pewne. No ale wychodzenie do przyszłości, tak, to jest niezbity dowód, że ktoś może chcieć nas więcej w swoim życiu.
Nie, ale to jest ważna rzecz, nie? Bo, bo to faktycznie daje taki Spokój, można tak powiedzieć, przekonanie, że, że nie musimy tak teraz na siłę czerpać i korzystać ze wszystkiego na dwieście procent, tylko jeszcze możemy coś zostawić na, na później.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm. Tak. A druga rzecz, która mi na pewno przychodzi teraz do głowy, jak to rozróżnić, kiedy ta zakochana para zaczyna mówić o swoim życiu nie tylko w kontekście przyjemności, kiedy zaczynają się pojawiać tematy takie jak trudności życiowe, z którymi się teraz borykamy, albo historia naszego życia, niedokończone sprawy. Wiesz, kiedy ludzie zaczynają dzielić się problemami, to jest jakby znak, że oni są zainteresowani przejściem do innej fazy związku. Tak? Bo to jednak bycie słuchaczem trudności i w ogóle powierzanie sobie trudności to już jest znak takiego zaufania i uważności na drugą osobę. A to już jest coś więcej niż wakacyjna, wakacyjne zauroczenie.
Czy w ogóle warto o tym myśleć, czy to się powinno odbywać tak?
Nie, to jest spontanicznie, bo tak to by można było to manipulować tym.
Mhm.
Teraz z nim porozmawiam o moich krzywdach i sprawdzę, czy on jest zainteresowany. To jest manipulacja zwykła, nie? Testowanie innych ludzi. A nie mówię o tym, tylko jeśli parze naturalnie widać, że im przechodzi ta chęć tylko spijania sobie z dzióbków, a chcą sobie wiedzieć więcej niż tylko ta miodowa fasada, to to znak, że oni się jakby angażują głębiej w ten.
Czyli tu bardziej chodzi o tę ciekawość taką, że chciałabym wiedzieć, co cię dzisiaj gryzie na przykład, jak widzę, że masz smutne oczy, tak?
Tak. Mhm.
Czy powiedz mi, co się dzieje, nie?
Mhm. Mhm. I to jest fajne. Ale zresztą, wiesz, to, samo to, że ludzie się odważają i chcą przechodzić na te głębsze, że tak powiem, wody, daje też taką możliwość zweryfikowania, kto ma z kim tu do czynienia. Nie, bo często jeśli się zapraszamy do tych tematów o trudnościach, wiesz, to zdradza tam też kulisy tego, kto z jakim bagażem tu startuje. Dzięki temu, że w ogóle zadajemy pytania o te problemy, możemy się dowiedzieć, że no nie wiem, ktoś rzeczywiście jest tylko unurzony w tych problemach i szuka kogoś do bycia.
Wakacyjną miłością, tylko i wyłącznie.
No tak.
To by chwilową rozrywką, ale powiedz mi, czy i co?
Mhm.
Bo to tak można obrócić trochę tę sytuację i jeśli ktoś nie jest zainteresowany naszym życiem, nie jest zainteresowany tym, co robimy poza tymi wakacjami, czy poza tym czasem tu i teraz, w którym się znajdujemy, to też może świadczyć o tym, że tak nie do końca poważnie traktuje naszą relację.
Mhm. No tak, bo to jest zatrzymanie się tylko w tej chwili i ta cała uwaga wyraźnie się koncentruje tylko na tym, co miłe, przyjemne i tu i teraz. I po co sobie dopowiadać, że jest inaczej, skoro przez cały ten okres znajomości ktoś nie zapytał ani razu o życie, ani o trudności, ani o życie w ogóle inne niż tu i teraz.
Codziennie.
I że to też jest taki znak, że no on się nie przesunął jednak w tym kierunku, że to może tylko nasze oczekiwanie.
Zakładamy nawet, że coś zaiskrzyło, rozjeżdżamy się i powiedz, po co jest nam tęsknota?
Tęsknota jest pomostem do miłości. Tęsknota pojawia się zawsze jako uczucie takie proste, które nam sygnalizuje, że coś straciliśmy. I teraz co, jak ważna ta była strata, pokaże pewnie długość tej tęsknoty lub jej intensywność. Jakby długo i, i trudno tęsknimy za czymś ważnym. Więc jeśli ta osoba okazała się ważna, to ta tęsknota jak most zaprowadzi nas dalej do miłości, do starania się o to, żeby rozwijać tę relację miłosną.
A czym jest ta tęsknota? Powiedz mi, co to są za uczucia? Co się pojawia wtedy w głowie? Bo mówimy tęsknota, tęsknota, ale co to jest?
To jest smutek, pewna zapaść w mózgu związana z, z brakiem pewnych hormonów, dopaminy na przykład.
To jest...
Nie? Że zapadamy na smutek, bo strata zawsze nam robi to uczucie. Jest taka emocja, która jakby ściąga energię w dół, często każe płakać albo w ogóle się nie ruszać za dużo. I w tej tęsknocie jakby mamy większy taki poziom melancholii, który nas skłania też do refleksji, no bo jak się nie ruszamy i siedzimy w miejscu, to też więcej myślimy. No i takie to jest. Smutek nam daje taką okoliczność do przeanalizowania, co straciliśmy. I żeby...
A nawet jeśli wiemy, że to nie jest taka strata na zawsze, tylko że spotkamy się, nie wiem, za tydzień, za dwa, a pojawia się to taka tęsknota, już taka fizyczna nawet, no, za tym, żeby ktoś kogoś przytulił, dotknął za rękę, albo na przykład chodzisz po jakichś miejscach i sobie myślisz, o Boże, chciałabym na przykład w tym miejscu być z tym konkretnym człowiekiem.
Hmm. A ta tęsknota akurat się może mylić z taką zwykłym uzależnieniem od fizjologicznych doznań, bo to wiesz, bardzo przyjemna jest seks i czułość i szybko nasze ciała w ogóle uzależniają się od tych przyjemności. Ta tęsknota akurat za dotykiem i seksualnością nie musi oznaczać, że nas ciągnie do miłości. Nie, nie, nie.
A jeśli to jest taki pakiet, że to jest właśnie i, za tęs- i tęsknota za dotykiem, za przytulaniem, za całowaniem, za rozmową, która za tym idzie, za, za rozmową taką w cztery oczy, a nie przez telefon na przykład.
No to mhm.
Albo jak zauważasz w ogóle jakościową przepaść między rozmową z kimś siedząc i patrząc sobie w oczy, a, a, a między rozmową tylko telefoniczną. Co tu się dzieje?
To już jest właśnie furtka pewnie do miłości, nie? Jak tęsknimy za takimi wieloma wymiarami i że zdajemy sobie sprawę, że to na wielu płaszczyznach potrzebuje tej osoby i że mi jej brakuje. No to pewnie to też mówi o tym, czym to dla nas było, co straciliśmy. Wiesz, jak tych aspektów jest pełno, no to może być odpowiedź, że ten ktoś jest nam potrzebny na dłużej.
A warto na przykład już będąc nawet w związku, jesteśmy przy tym temacie tęsknoty, to powiedz mi, warto czasem zatęsknić?
Nigdy w życiu nie da się zaplanować żadnego uczucia. I jak słyszę pytanie, czy warto zatęsknić, to mi się wydaje, że to jest w ogóle niemożliwe zaplanować sobie zatęsknienie, bo ja to tak zrozumiałam. Nie da się tego postanowić, ani wykrzesać siebie, tak z woli.
Trzeba czuć.
To po prostu przychodzi z trzewi, przychodzi z innego kawałka mózgu niż kora nowa, bo to kora sobie nowa, tam wiesz, nasz mądry mózg planuje albo coś kombinuje. A tęsknota się czuje albo nie. To jest fizjologiczne uczucie, które oczywiście z duszą jest powiązane, no bo jak ta tęsknota fizjologiczna prowadzi nas do miłości, no to jest nasz duch, nie?
Czyli można to potraktować jako taką podpowiedź, że skoro tęsknimy za kimś, to znaczy, że ten ktoś był dla nas ważny właśnie w wielu aspektach.
Tak, ale jeśli tęsknimy za czymś więcej niż seks i dotyk, bo to, jak mówię, nas może uzależniać fizycznie, fizjologicznie i na pewno nie musi oznaczać miłości, ani żadnego zaangażowania.
A co się potem dzieje, jak się ta wakacyjna miłość spotka, powiedz mi, już po tej fazie tęsknoty, wymiany wiadomości, no i potem nadchodzi Wielkie wow, ale spotykamy się już na przykład w trochę mniej atrakcyjnych okolicznościach przyrody, nie? W jakimś mieście, już może jest trochę zimniej, może wieje, może pada.
No tak, i to jest...
Ale co się dzieje wtedy?
No wtedy jest faza testowania tego, co tam się wykluło na tych wakacjach, czyli przechodzimy przez jakby inne okoliczności, żeby zobaczyć, czym jest ta relacja. Nadal to nie jest codzienne życie, a tylko w codziennym życiu miłość tak naprawdę się sprawdzi, czyli prawdziwe zaangażowanie. Dalej to jest randkowanie, tylko, no ale jednak możemy to jakoś przetestować. W ogóle to, że się spotykamy, że kontynuujemy, że jesteśmy dla siebie w innych temperaturze niż ta taka, wiesz, hormonalna, no to też coś wnosi. Mamy też możliwość, wiesz, sprawdzenia, czy dalej czujemy tą chemię, bo bywa tak, że jak to było chemia chemiczna, to ona nam wyparuje i za pół roku czy tam nie będzie po niej śladu i popatrzymy na siebie jak na obcych ludzi i powiemy, Jezu, ja nie wiem, dlaczego ja byłam taka zakochana. Tak też się zdarza. To jest okazja na sprawdzenie.
No ale i tak, jeśli na sam widok takiej osoby po czasie tęsknoty mamy wybuch radości, to można się spodziewać, że może tam zaistnieć ten taki promil zagrożenia, że nadal będziemy nawet w trakcie tych randek idealizować bardzo tę osobę, co? Bo jak na coś czekasz tak mocno i to jest takie wytęsknione i już się nie możesz doczekać, no to
Mhm. Mhm. No tak, dlatego każdy związek musi przejść z fazy randkowania do próby jakby wejścia w normalne życie razem. Gdzieś to każda miłość, czy wakacyjna, czy nie, musi przejść do tej fazy. No i tam się dopiero okazuje w normalnym, codziennym życiu, czy to miłość, czy nie miłość. I tak samo tu z wakacjami. No, w nieskończoność nie będziemy do siebie podróżować. Zawsze w którymś momencie, zazwyczaj tak do dwóch lat, ludzie siłą rzeczy zaczynają pragnąć, żeby ktoś do kogoś przyjechał i się ustatkował i tam gdzieś u kogoś zamieszkał. Że to takie są też naturalne cykle w relacjach.
przychodzą do ciebie klientki albo klienci, którzy przeżywali taką wakacyjną miłość albo wakacyjny romans, nawet taki może trochę zakazany owoc, co?
Przychodzą, tylko ci coś źle skończyli. No bo po co się przychodzi do terapeuty?
No tak.
Nie po to, żeby płacić pieniądze za opowiadanie o swoich sukcesach.
I się chwalenie <laughs> swoimi.
Tak, bo to na Instagramie robimy i na Facebooku. Natomiast tak, w te uwikłania, jeśli popadamy w, w uwikłania w związku z tym zaangażowaniem, właśnie te pomylenie intencji cudzych, jeśli to robimy w kółko i zawsze źle kończymy wakacyjnej miłości, to też w terapii wpadamy często na ten schemat wewnętrzny, podświadomy, który nam każe pakować się, a latem się zakochać i cierpieć.
Latem się zakochać.
Ale to fajnie jest odkryć to. I to też jest wtedy, wiesz, miłość wakacyjna jako nauczyciel, tylko trochę bardziej kosztowny emocjonalnie. Ale dzięki temu możemy się rozwinąć i zbadać ten schemat i go wyleczyć w terapii.
Życzymy Wam wakacyjnej miłości, którą też możecie przeżyć będąc w związkach, bo to też jest cudowne, że w związkach też ta temperatura może rosnąć latem, nie? Bo jakby partnerzy też, którzy nawet są ze sobą przez lata, mogą dostrzec w tym okresie takim wakacyjnym, kiedy jest ciepło, taką może mniej codzienną stronę swojego.
No tak. Mhm. Tak. Jest szansa zakochać się na nowo, zobaczyć tą drugą osobę ładniejszą, no bo ona jest naprawdę ładniejsza latem, skąpo ubrana, więc często też i ludziom może się poprawić seksualność w związkach, które się już były wypalone. No tak, no, wakacyjna miłość może tu mieć wiele aspektów.
To jeśli szukacie, to życzymy Wam wakacyjnej miłości, która zakończy się miłością życia. Jeśli jesteście w związkach, to życzymy Wam odkrycia siebie na nowo w wakacje. A jeśli chodzi jak najmniej złamanych serc na jesień, no to jest oczywiste życzenie.
Jak najmniej złamanych serc. Mhm. Czyli, ale wtedy należałoby też życzyć jak najwięcej wewnętrznej mądrości, żeby w kółko nie lądować ze złamanym sercem na jesień u terapeuty.
I życzymy Wam, a właściwie mogę powiedzieć, że życzymy sobie, żebyście teraz za nami trochę zatęskniły i zatęsknili, bo dajemy Wam miesiąc przerwy od przypadków miłosnych, ale tak jak powiedziałaś, ta tęsknota czasami jest ważna, bo można sobie zdać sprawę, czy się straciło coś ważnego, czy nie.
Mhm. Także zatęsknijcie za nami i żeby się znów jesienią skoncentrować na rozwoju osobistym, którego wszystkim życzę.
To do usłyszenia we wrześniu. Bardzo Wam dziękujemy za ten pierwszy sezon Przypadków Miłosnych. Dziękujemy, że byłyście i byliście z nami. Dziękujemy za wszystkie Wasze objawy, przejawy sympatii, za serduszka, łapki, lajki, komentarze, maile. Mogę tak wymieniać pytania, inspiracje.
Pytania. Mhm.
Jeśli na któreś nie odpowiedziałyśmy w tym pierwszym, czy w odcinkach nie odniosłyśmy się do tego, co nam piszecie, to bądźcie z nami w tym drugim sezonie, bo też tak, uporządkujemy wszystko.
Na pewno się odniesiemy.
To też jest dla nas taka chwila oddechu i, i jeszcze wykrzesamy z tych waszych wiadomości wszystkie tematy, które na przypadki miłosne się przydadzą.
Tak, a potem napiszemy poradnik dla Was.
A to tak tutaj zdradziłaś małą tajemnicę, ale taki mamy, taki mamy pomysł, zupełnie inny <laughs> poradnik.
Taki zamiar. Mhm. Zupełnie inny poradnik. Mhm.
<laughs> Dziękujemy Wam bardzo. Trzymajcie się i do usłyszenia we wrześniu.
Przyjemnych wakacji.
Zakochajcie się. Pa, pa.